Dzień dobry. Targi RemaDays Warsaw już niedługo. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom zwiedzającym targi, przygotowaliśmy dla Państwa specjalną aplikację na telefon. Aplikację można pobrać na systemy Android oraz iOS. Zaletą aplikacji RemaDays jest jej działanie zarówno w trybie online, jak i offline. Korzystając z niej można znaleźć informacje o wydarzeniach odbywających się podczas targów, między innymi o prelekcjach zaproszonych gości w ramach Rema Kongres, loterii dla zwiedzających czy mistrzostwach cardwrappingu. Interesujące Państwa wydarzenia warto dodać jako ulubione, a aplikacja będzie o nich przypominać. Program umożliwia także stworzenie swojego planu zwiedzania targów. W tym wirtualnym przewodniku po RemaDays znajdą Państwo listę wystawców, plany hal, rejestrację online, informacje o prelekcjach, wydarzeniach, warsztatach, gościach specjalnych, biletach, wskazówki dojazdu wraz z nawigacją, informacje o udogodnieniach targowych. Wszystkie informacje o targach w zasięgu Twojej ręki. Pobierz oficjalną, bezpłatną aplikację RemaDays.